Pół twarzy pokazujesz, co tu się stało? Zabrakło makijażu, czy bardziej na zasadzie chuj, oni nagrywają i się nie pokaże?
A co nagrywacie?
Czyli no nie wiem, no są tu tacy, którzy nagrywają, wiesz, ja w radiu występuję, więc no ja nie lubię twarzy pokazywać publicznie.
Mhm. No ja właśnie też, widzisz, i zastosowałam
A kim jesteś ogólnie, jak mogę wiedzieć?
dziewczyną.
Kurwa, ile masz lat? Pracujesz, studiujesz, uczysz się, jak to wygląda?
Mam 18.
Masz 18, czyli uczysz się.
Mhm. I to technikum.
Dobra, jest to liceum, jest to technikum, czy jest to jakaś zawodówka?
Technikum.
Technikum, jaki profil?
A co?
No chcę wiedzieć, jak rozmowę rozpocząć. Wiesz, muszę trafić w odpowiedni punkt.
Technik organizacji reklamy.
A, czyli ogólnie możesz mi reklamę załatwić.
No, dokładnie.
Tak?
Mhm.
Bo burdel chcę otworzyć. Jesteś w stanie ogarnąć dobrą reklamę?
No, pewnie.
Tomek, 2 złote.
A co byś zrobiła? Jak byś mi burdel zareklamowała?
Hej Geluś, zrób kaczora i mnie pozdrów, proszę.
Tak szczerze, wiesz, tak nie to, że ja tu żarty żartami, bo to burdel, haha, śmiesznie, jebanie i tak dalej. Tylko wiesz, to jest bardzo, bardzo ciekawe pytanie tutaj skierowane do ciebie.
No, tylko że jak nagrywasz to na YouTubie, to tego nie wstawiaj.
Radio a YouTube. Kumasz różnicę? Kumasz czaczę czy nie?
No kumam, ale mówisz tak jak...
Czujesz czaczę?
Czy no, no, no.
No to przestań pieprzyć i gadaj, jakbyś mi reklamę burdelu zrobiła.
No nie wiem, ale ty chcesz billboard, czy mam ci zareklamować, czy masz...
A, czyli billboard, czyli w sensie ty nawet jesteś takim jakby grafikiem, który mi jest w stanie billboard zorganizować.
No!
To ty nawet graficznie jesteś utalentowana.
No.
Łocie chuj!
Mm,
A jak byś to zrobiła w sensie? Co byś umieściła na billboardzie reklamującym burdel?
Kamil Osyt, 7 złotych 8 groszy. Dasz serduszko Nike PLS, Kamil 54 proszę.
No nie wiem, wynajął jakieś modelki może do tego i wiesz.
Znaczy słuchaj, ja ci ogólnie wymyślę, jaki jest zamysł, no bo z racji tego, że no wiadomo, burdeli jest dużo, no przemysł a propos burdelu, no jest ciężko wymyślić coś oryginalnego, ale mamy coś, co jest identyczne i co ma ze sobą związek. No, nagość, burdel, nagość. Nagość i teraz myślisz, jak to zorganizować? Robisz siku. Czy jak robisz siku, masz założone majtki? No nie, musisz je opuścić. A więc zorganizujmy burdel w ukrytym tojtoju. Mamy tojtoj. Uczestnik wchodzi do tojtoja, zaczyna sikać, po czym z dziwnych drzwi, które dziwnym trafem są z lewej strony, wychodzi mu naga klientka, która zaprasza go do tego, żeby skorzystał z najlepszej oferty. I wiesz, jeżeli gościu już ma chuja na wierzchu, no to no kurwa, no grzechem byłoby nie skorzystać, więc wiesz, z jednej strony możesz się załatwić, z drugiej strony możesz załatwić również inną potrzebę. I ogólnie taki jest zamysł mojego planu, żeby zorganizować coś w zasadzie toalety, która jest toaletą tak zwana toaleta schadzka. Schadzka do korzystania z usług mojego burdelu.
No, powiem ci, że genialny pomysł.
No, dziękuję.
Bardzo oryginalny, oryginalny jak najbardziej.
No nie widziałem nigdy czegoś takiego. A zawsze mnie to ciekawiło, jakby mi ktoś do Tojtoja wszedł i jakby to się skończyło.
No, no i też wiesz, trzeba go najpierw jakoś zareklamować, żeby ludzie wiedzieli o tym.
No właśnie, no i przychodzisz tutaj ty, bo jesteś mistrzem reklamy. Jak mi taki tutaj tojtojowy burdel zareklamujesz?
No nie wiem, no.
Nazwijmy cię Toj Toj Mama. O, albo Burdel Mama.
No, dobra.
O, dobra, to będzie lepsze.